Teraz dotychczasowe centrum, to jak Państwo teraz za chwileczkę zobaczycie, to jest po prostu zdominowane przez takie kamienice, powiedzieli dość duński i norweski równocześnie, bo to Unia była wtedy właśnie tak Danii, dzielnicy wokoło katedry. Same stare Oslo, drewniane, z kilkoma zaledwie kamiennymi kościołami, po prostu spłonęło i nie zostało śladu. Tutaj mamy, a dolna część, ta baszta, w której jest taki otwór, to jest i na końcu Teatr Narodowy. Wiersza Alfreda Nobla stoi przed wejściem, tu oni się właśnie zbierają. Niestety przegrał, tak? Bo to życie to walka i nie zawsze się wygrywa. Nie wiem. Zaczął, bo Gustav Vigeland miał najpierw, no ale widać, że to napięcie będzie jakby marne, dalej gdzieś tam jakiś ruch się zaczyna, ale nie wiadomo czy to. A natomiast auto to jest kilkadziesiąt kilometrów, czyli zakręcić. Ratuszem i teraz nasz plan to jest taki, ale też dlatego ozdobiono wewnątrz drzewo.